Witajcie, oto następny odcinek, nie chyba piąty odcinek ZAGRAJMY w MSP. Niestety dzisiaj nagrywam sama, ale następny odcinek nagram z moimi znowu najkami, bo z nimi się mega fajnie nagrywa. Ojej, to będzie mi się włączyć co chwilę, ale mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzać. Dobra. Większość filmików będę nagrywać z nudów, bo są teraz takie nudy, ale na dwór się wyjdzie, pójdziemy do namiotu albo pogramy w coś, to będzie spoko. Dobra. Muszę... Ojeju, zapomniałam. Wiem, uznacie, że jestem trochę dziwna. No ale chciałam wam coś powiedzieć ważnego i zapomniałam. Przepraszam was za to. Bardzo bym chciała, żeby Justina 011 to nagrywała. To jest dla mnie bardzo, bardzo ważna osoba na Movie Star Planet. No ale jak się zgodzi, bo pewnie się zgodzi, no to nie moja wina, ani nie jej. Po prostu ona nie ma czasu. Ojej, dałabyś. Ojeju. No to animacja do tego pasuje. Dobra. No. <clears throat> I dużo osób mówi, że przywraca się stare MSP albo że usuwają MSP, to nie wierzcie w to. Wejdźcie na forum, to przeczytajcie. Drogi Mowistars, uprzejmie prosimy, aby nie wierzyć w plotki typu powrót starego MSP, czy też usunięcie naszej gry. Pamiętajcie, iż wszystko to, co piszą inni, jest prawdą. Pamiętajcie, że nie wszystko to, co piszą inni, jest prawdą. Nawet gdy twierdzą, iż dostali takie informacje od moderatorów. Jeśli mamy dla Was ważną wiadomość, zawsze pojawi się odpowiedni temat na forum. Załoga MSP. No, widzicie?
Co? No, o, nowe forum. Czytelnicy magazynu MSP już to wiedzą, co przyjemnością potwierdzamy. W kolejnym magazynie MSP będzie specjalny dodatek Starter Play na kartę z pakietem VIP na tydzień. Magazyn w kioskach od 18 września. Nie przegapcie tej okazji. Redakcja magazyn MSP. Fajnie. A i ja was z chęcią zapraszam do mojego klubu o nazwie... Zapomniałam nazwę. O nie. I mam nadzieję, proszę, proszę was, piszcie w komach nazwy na waszych Skype'ów, bo i zapraszajcie, nie, no zapraszajcie mnie. To jestem ja na Skype'ie. Dobra. Znaczy nie ja, tylko moja sis. Wszystkie kluby, moje kluby. To jest mój. Więc zapraszam was do tego klubu. Chętnie wszystkich przyjmę. No. <clears throat> Czyli nie wiem, czy ja kogoś nie usunęłam ze znaj. Dzisiaj bym chętnie rozdawała prezenty, ale niestety dzisiaj już rozdałam wystarczająco dużo, czyli 10 prezentów, co dla mnie jest chore, powinni to zmienić, żeby dawać bez limitu prezenty, no bo 10 prezentów to za mało. No, fajne jest. Mi się podoba. I dam lowka. I zapraszam na mój profil, mam tam dużo. I wejdźcie w moje artbooki, też mam artbooka właśnie takiego. Na chwilkę przerwa, dobra? Już jestem. I właśnie dostępna jest moja lajeczka. O nie. Nie, to jest Kuba, to jest brat. Dewieszek. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. O, Klaudia! Nagrywam!